Cześć, siema, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, wróć, w pierwszym odcinku z Rails of Ostrava. Pierwszy pełnoprawny <laughs> odcinek z tej gry, mimo że tych odcinków było no ponad 100, nawet ponad 120 w sumie. A nie, ponad 120 jeszcze nie, to jest chyba 117 zdaje się, no mniejsza. W każdym razie, nie wiem jakim cudem, ale <laughs> Rails of Ostrava jeszcze nigdy nie miał u mnie swojego własnego odcinka. Także dzisiaj nadrobimy tą stratę RT6N1. Bardzo dawno w ogóle tutaj nie grałem, także no nie wiem. Ale nie, no chyba się nic nie pozmieniało. Chociaż no na przykład wcześniej tego nie było chyba, albo po prostu tego nie zauważyłem, tylko nie wiem, jak to działa. No ale mniejsza, czekamy na odjazd i jedziemy. No i okej, żeby się nie wykoleić po pierwsze. <laughs> Okej, no dobrze, jedziemy dalej. Właśnie, nie wiem. Gdzieś boję się tymi niskopodłogowymi tramwajami tutaj jeździć, bo no miałem nieprzyjemne doświadczenia kiedyś.
Důl Jindřich. Příští zastávka Stodolní.
Damy zgodę na drzwi. Okej. No też nie chcę się tak za bardzo aż rozpędzać, bo no mówię wam, że boję się po prostu wykolejenia. I poza tym ja nie lubię tak szybko jeździć też.
Stodolní. Příští zastávka Elektra.
Ło! Czekajcie, PKS TV, a tam Szalony Bal. To co, nazwy sklepów są też przetłumaczone i w ogóle wszystkiego? Nie no, tam tylko tak jest.
W ogóle to automatyczne tłumaczenie na język polski mnie tak denerwuje, tych wszystkich, w sensie nazwy gier i tak dalej. Opisy, no czasami to jest tak beznadziejne, że ten... Muszę sobie to zmienić w ustawieniach, jeśli się da w ogóle.
Elektra. Příští zastávka Karolina.
No nie, no to już jest w ogóle szczyt wszystkiego. <laughs> Okej. Czeska Narodni Banka. Czeski Bank Narodowy, państwowy. I teraz nawet nie wiem, w którą stronę powinienem jechać. Zobaczymy. W prawo. No dobra, no to w prawo.
Karolina. Příští zastávka Náměstí Republiky.
Aha, bo zwrotnice się automatycznie chyba ustawiają. Nie, nie wiem. A to jest nawiązanie do firmy Kone tutaj? KPMG. To jest chyba nawiązanie do Kone. To w ogóle chyba jest czerwone światło, ale to szczegół.
Příští zastávka Náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje.
No, ograniczenie nam się prędkości elegancko pokazuje.
Next stop, Náměstí Republiky. Change for regional and long-distance connections.
No mówię wam, że ja tu dzisiaj będę jeździł jak kaleka po prostu. <laughs> Jestem nieprzygotowany całkowicie do odcinka.
Náměstí Republiky. Příští zastávka Don Bosco.
Ale brakowało mi w sumie trochę tej gry i tych modeli, bo to jest po prostu inna półka w ogóle. W ogóle chyba teraz tylko pierwsze drzwi otwarłem, ale to już też drobiazg.
Don Bosco. Příští zastávka Dolní Vítkovice.
To jest bardzo fajna opcja, właśnie z tym ustawianiem sobie czas, godziny odjazdu na początkowym przystanku. I ten, no to jest bardzo spoko.
Next stop, Lower Vítkovice, Industrial Heritage Site, Cultural Complex and Visitor Attraction.
Dolní Vítkovice. Příští zastávka Český dům.
No i tak, całkiem spoko się jedzie. W ogóle te Tatry wszystkie, RT6N1, te, które są w Szczecinie, czyli KT A4D i tak dalej, one mają sprzęgi Scharfenberga, takie sprzęgi samoczynne, takie same jak są stosowane chociażby w N57. To jest w ogóle ciekawe. 50 na godzinę, spoko. Aha, i od razu przystanek za łukiem, no też dobrze wiedzieć. Ja w ogóle nie mam tej znajomości szlaku ani niczego.
Český dům. Příští zastávka Důl Jeremenko.
A czy jechałem kiedyś Tatrą RT6N1? Tak, jechałem w Poznaniu. No za granicą, no jeszcze nie. Za granicą, w sensie no w Czechach ani w Czechach, ani w Słowacji. Na Słowacji raczej.
Důl Jeremenko. Příští zastávka Kolonie Jeremenko.
A tutaj to można ciąć ładnie, 80 na godzinę.
Kolonie Jeremenko. Příští zastávka nádraží Vítkovice.
O, zobaczcie, prawie że perfekcyjnie. No co jest grane? O nie, no nie mówcie. Jakim cudem? Było wszystko dobrze, nie było tu żadnego. Na tamtym rozjeździe bym się wykoleił? Może. O kurczę. No trudno, widzimy się po krótkiej przerwie. Dobrze, jesteśmy z powrotem, ale tym razem jako jedynka.
Dřevoprodej. Příští zastávka Hrabůvka Kostel.
Tu jakieś wzorki w ogóle na tej barierce były. Jakby takie miasto.
No nie, teraz to już po prostu mam traumę z tymi rozjazdami i w ogóle z tym wszystkim.
Hrabůvka Kostel. Příští zastávka Hrabůvka Poliklinika.
No to jest niesamowite, jak ten język jest podobny do polskiego. Praktycznie wszystko idzie zrozumieć. No może nie wszystko, ale te takie wyrazy typowo słowiańskie, no to są praktycznie... Idzie się dogadać bez języka angielskiego. Hrabówka Kostel. No i mamy kościół faktycznie. Chyba. Nie, czy to coś innego jest? <laughs> Nie no, wygląda jak jakiś... Względnie jak jakaś galeria handlowa. No i tutaj poliklinika to cała, tak? Proszę bardzo. O, galeria handlowa.
Hrabůvka Poliklinika. Příští zastávka Josefa Kotase.
Fajnie, że nie widać niżej mapy. Aha, dobra, czyli tutaj już się teoretycznie... Aha, w lewo trzeba skręcić. No dobra, zobaczymy. No i chyba tak jest ustawione, mam nadzieję. Kurde, nie wiem. No tak, dobrze. O, i tu jest tylko 15.
Josefa Kotase. Příští zastávka Antonína Poledníka.
Proszę się nie śmiać z nazwy tego przystanku. Łobuzy. <laughs>
Antonína Poledníka. Příští zastávka Václava Jiřikovského.
To przystanek na takim podjeździe, no to powodzenia życzę zimą. Na oblodzonych szynach. Chociaż nie no, bywają gorsze przystanki jeszcze.
Václava Jiřikovského. Příští zastávka Dubina. Příští zastávka Dubina. Přestup na regionální spoje.
Next stop, Dubina. Change for regional connections.
No i byśmy mieli pętelkę. To prawda, zaczęliśmy odcinek jadąc na szóstce, kończymy na jedynce, ale
Konečná zastávka. Vystupte prosím.
Last stop. Please exit this vehicle.
niech będzie, że <laughs> nie będzie, że cały jeden przejazd od pętli do pętli zaliczony. Wybaczcie, musicie mi wybaczyć to moje zamotanie dzisiaj podczas tej jazdy tą taterką RT6N1, ale po prostu, no mówię, tak dawno tutaj nie wbijałem i w ogóle kompletnie nawet nie ogarniam tej mapy, gdzie jechać i tak dalej, także. No ale Rails of Ostrava zaliczone po w sumie 5 latach, jak nagrywam Robloxa. <laughs> Aż trochę wstyd, no ale jest. Także jeśli macie jeszcze jakieś tam życzenia, to piszcie. No, nie będę obiecywał, że odcinki będą częściej czy coś, bo to wiadomo, jak to później wychodzi. Ale no mam jeszcze kilka pomysłów w sumie,
Dubina.
które chciałbym teraz zrealizować w najbliższym czasie.
Příští zastávka Václava Jiřikovského.
Odcinek z dedykiem dla użytkownika Karol Ursus 2P. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejne moje produkcje na jakże wysokim poziomie. No trzymajta się, siema. Wszystkiego dobrego.